W małym miasteczku, w szkole średniej, był chłopak o imieniu Antek. Był nieco nieśmiały, ale miał wielkie marzenia. Jego uwagę przyciągnęła Julia, nowa uczennica, która miała piękne kręcone włosy i uśmiech, który rozjaśniał nawet najciemniejsze dni. Antek był zafascynowany Julką od momentu, gdy ją zobaczył. Każdego dnia starał się znaleźć wymówki, by z nią porozmawiać, ale zawsze kończyło się na krótkim cześć. Pewnego dnia podczas przerwy zauważył, że Julia siedzi sama na ławce, czytając książkę. Postanowił, że to idealna okazja. Z bijącym sercem podszedł do niej i zapytał, o czym jest ta książka. Ku jego zdziwieniu Julia z entuzjazmem zaczęła opowiadać o fabule. Z każdą chwilą Antek czuł, że ich rozmowa staje się coraz łatwiejsza. Rozmawiali o ulubionych książkach, filmach i marzeniach. Z czasem Antek nabrał odwagi i zaprosił Julię na szkolny bal. Ku jego radości zgodziła się. Tego wieczoru w pięknym garniturze tańczył z Julią pod gwiazdami. W końcu w przypływie odwagi wyznał jej, że od zawsze jej się podoba. Julia uśmiechnęła się i powiedziała, że cieszy się, że to powiedział. Ich historie splatały się coraz bardziej, a Antek nauczył się, że miłość często zaczyna się od małych kroków. To była dopiero początek ich wspólnej przygody.